Kraj nasz płaszczem jest okryty, Matko Boska, Królowo Polska, o Pani nasza. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Tańczą panowie niewidzialni na moście w Awinion. Zielone staroświeckie granie, jak anemiczne pączki ciszy. Odetchnij drzewem, to usłyszysz, jak promień naprężony ton, jak na najcieńszej wiatru gamie tańczą liściaste suknie panien. Tańczą liściaste suknie panien na moście w Awinion. W drzewach zielonych.
Zwiedzanie miasta rozpoczęliśmy od słynnego mostu w Awinionie. Most Świętego Benedykta znany jest z licznych piosenek, w tym piosenki Ewy Demarczyk z tekstem wiersza Kamila Baczyńskiego pod tytułem Na moście w Awinion. Most został zbudowany w latach 1171-1185. Pierwotnie miał długość 900 metrów i prowadził przez dwie odnogi Rodanu. Był on wielokrotnie niszczony przez powodzie. Obecnie z 22 przęseł zostało tylko 4. Na jednym z nich zachowały się romańskie kaplice. Kaplica Świętego Benedykta na dole i kaplica Świętego Mikołaja na górze. Awinion to miasto uroczych uliczek, licznych muzeów i wielu, wielu innych atrakcji. Stare miasto w Awinionie otaczają dobrze zachowane mury obronne z 8 bramami, kilkoma wąskimi przejściami i kilkudziesięcioma wieżami o różnych kształtach. Mają one prawie 4,5 kilometra długości. Pierwsze fortyfikacje powstały jeszcze w czasach rzymskich, potem rozwijano system obronny w wiekach XII i XIII. Mury papieskie pochodzą z wieku XIV.
Ogromny, ufortyfikowany pałac papieski uważany jest za jedno z najwybitniejszych dzieł architektury gotyckiej w skali światowej. Na polecenie Klemensa VI zbudowano tak zwany Nowy Pałac z głównym wejściem pod dwiema ośmiokątnymi wieżyczkami. Od północy i wschodu sąsiaduje z tą budowlą tak zwany Stary Pałac, zbudowany za panowania Benedykta XII. We wnętrzu pałacu można zwiedzić dziedziniec, kilka wielkich sal, kilka kaplic, apartamenty papieskie. Z oryginalnego wyposażenia pałacu nie zachowało się prawie nic, ponieważ wszystko zostało zniszczone lub rozgrabione w czasie rewolucji francuskiej. Obok pałacu papieskiego i dawnego pałacu biskupiego stoi katedra Notre-Dame d'Dôme. Katedra w stylu romańskim od IV wieku była siedzibą diecezji. Obecna katedra powstała po roku 1150 w stylu romanizmu prowansalskiego. W XIV wieku znaczenie świątyni wzrosło ze względu na przeniesienie w roku 1305 do Awinionu siedziby papieża. Świątynia była miejscem ważnych wydarzeń. Dokonano tu m.in. kanonizacji Tomasza z Akwinu, a w roku 1334 papież Jan II ogłosił tu święto Trójcy Przenajświętszej. Katedra została rozbudowana w XIV wieku, wówczas otrzymała wieżę. Świątynię zbudowano po 1425 roku, a w XVII wieku została częściowo przebudowana w duchu baroku. W roku 1859 wieżę zachodnią zwieńczono monumentalną, pozłacaną figurą Najświętszej Maryi Panny. Na wieży wisi 36 dzwonów, wśród których największy waży 9 ton. Wewnątrz katedry znajdują się nagrobki dwóch papieży, Benedykta XII i Jana XXII. Kamienna mensa ołtarzowa datowana jest na VI wiek. Przy niej to sprawowaliśmy mszę świętą w czasie naszego wyjazdu.
Na tej krainy zawiesiliśmy nasze harfy.
Kościele święty, nie zapomnę Ciebie.
Nie, pewnie masz jakieś wewnętrzne zmartwienie. Wtedy przeraziłem się niezmiernie i rzekłem królowi: Niech król żyje na wieki. Jakże nie mam smutno wyglądać, skoro miasto, gdzie są groby moich przodków, jest spustoszone.
Miłosierdzie dla nas i świata całego, Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego, Jego bolesnej męki. Witaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata,
Spiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny,
Od wiaku swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu.